Wydarzenia w Stanach Zjednoczonych to lekcja tego, dokąd prowadzi ślepe posłuszeństwo wobec przywódcy, który gotów jest zrobić wszystko dla utrzymania władzy i który jednocześnie traci kontakt z rzeczywistością. Trump naprawdę zachowuje się, jakby oszalał, ale taka jest właśnie cecha populistów. Zrobią wszystko, podepczą wszystkie świętości, aby tylko utrzymać się przy władzy. Kapitol to bardzo smutna i bolesna lekcja, ale tam w Ameryce od tygodnia dzieją się naprawdę straszne i dziwne rzeczy. W sobotę dziennik Washington Post opublikował nagranie godzinnej rozmowy telefonicznej, w której Donald Trump, czyli urzędujący prezydent Stanów Zjednoczonych, namawia urzędnika odpowiedzialnego za organizację wyborów w Georgii, by ten znalazł mu dodatkowe 11 780 głosów potrzebnych do zwycięstwa. Trump grozi mu podczas rozmowy konsekwencjami prawnymi, jeśli tego by nie zrobił. Urzędnik republikanin konsekwentnie odmówił mu tej przysługi. To było w sobotę. W środę z kolei Trump powtórzył swoje kłamstwa o sfałszowanych wyborach na wiecu w Waszyngtonie. Prezydent jednocześnie namawiał uczestników demonstracji do pójścia na Kapitol. Jak widać, demonstranci go posłuchali. Wcześniej Trump jako prezydent ułaskawiał kolejnych swoich urzędników, mimo że wobec nich nie zapadały jeszcze wyroki skazujące. W Polsce już mieliśmy takie kuriozum w wykonaniu Andrzeja Dudy. Nawet w trakcie brutalnego wtargnięcia tłumu do kongresu, kiedy z budynku ewakuowano kongresmenów, prezydent nie potępił sprawców zamieszek. Wciąż powtarzał, że wybory mu ukradziono i że wygrał je miażdżącą przewagą. To lekcja także dla nas, dla Polaków, to Donald Trump odpowiada za brutalne wtargnięcie demonstrantów do amerykańskiego kongresu. Odchodzący prezydent od miesięcy wmawiał swoim zwolennikom, że wybory prezydenckie zostały sfałszowane. Robił to <clears throat> bardzo długo i nie spotkało się to z oburzeniem ze strony innych polityków amerykańskich. A właściwie przez kogo miałyby być sfałszowane te wybory? To według Trumpa gigantyczny spisek, w którym biorą udział także członkowie jego własnej partii. Dlaczego jego własnej partii? Bo to republikanie sprawują władzę i odpowiadali za organizację wyborów. Można zadać retoryczne pytanie, czy Trump oszalał. Może oszalał, Może nie oszalał, tylko stracił kontrolę nad rzeczywistością, czyli właściwie oszalał. Przede wszystkim, jak mówił przez całe tygodnie, że sfałszowano wybory, nikt nie reagował. Liderzy Partii Republikańskiej ignorowali jego kłamstwa. Oni nie reagowali, więc on, Trump, pomyślał, że może coś jest na rzeczy. Ale uwaga, przed zaplanowanym na środę oficjalnym zatwierdzeniem wyników wyborów prezydenckich w Kongresie, grupa kilkudziesięciu senatorów i kongresmenów z Partii Republikańskiej chciała, aby wiceprezydent Mike Pence wyrzucił do kosza głosy z kilku stanów, w których Trump wygrał. No to już wygląda na totalne zbiorowe szaleństwo. Oczywiście Mike Pence odmówił. Podliczenie głosów w kongresie ma charakter ceremonialny, a Pence nie ma żadnego prawa do odrzucenia głosów. Chcieli, żeby zrobił to symbolicznie. To jest po prostu takie jakieś zbiorowe szaleństwo w Partii Republikańskiej Trumpa. Nawet po zamieszkach teraz duża grupa republikanów w Senacie i w Izbie Reprezentantów głosowała za nieuznaniem wyniku wyborów. Co więc widzimy? Trump jako nieodpowiedzialny lider, który jest w stanie podeptać amerykańskie wartości i ośmieszyć amerykańską demokrację, pociągnął za sobą grupę fanatycznie zapatrzonych w niego kongresmenów, którzy zdecydowali się głosować nawet za największym absurdem nieuznaniem wyniku wyborów. Wydarzenia w Waszyngtonie nie wzięły się znikąd. Są kumulacją 4 lat obecnej prezydentury. Trump nieustannie kłamał, podsycał nienawiść i przesuwał granice tego, co dopuszczalne w polityce. Ale jego partyjni koledzy ignorowali zagrożenie, bagatelizowali je, a niektórzy fanatycznie podążali za prezydentem. Niektórzy bali się, że Trump nie poprze ich w wyborach lokalnych, inni liczyli na lukratywne posady w administracji, jeszcze inni liczyli na, że szalony Donald w końcu się opanuje. Nie ma jednak wątpliwości, że to tchórzostwo i konformizm partyjnych kolegów prezydenta pozwoliły mu ośmieszać i niszczyć amerykańską demokrację i szacunek do Stanów Zjednoczonych na świecie. Trump zbudował swoje poparcie na dzieleniu, ośmieszaniu drugiej strony i podsycaniu nienawiści do innych. Swoim ludziom obiecywał miejsca na listach wyborczych, intratne posady, pogorszył jakość demokracji w Ameryce i na całym świecie. Jego głównym narzędziem było kłamstwo i szerzenie podziałów. Jak mówi mi były minister spraw zagranicznych Radosław Sikorski, ci, którzy tu nad Wisłą sądzą, że to wszystko, te wszystkie słowa typu o gorszym sorcie, o tęczowej zarazie, o zamachu smoleńskim, to tylko zręczne chwyty retoryczne, są tak samo naiwni jak ci, którzy w Stanach Zjednoczonych usprawiedliwiali działania Trumpa. Słowa mają konsekwencje, zwłaszcza jeżeli wypowiadają je politycy u władzy.
Swoją drogą pamiętam tylko jednego polityka w Polsce, który powiedział, że w Sejmie, że wybory były sfałszowane. Być może sami politycy nie wierzą w to, co mówią. Być może Trump nie wierzy w własne opowieści o skradzionej prezydenturze. Nie ma to znaczenia. Ważne, że uwierzyli jego wyborcy i zrobili to, do czego ich wzywał. Ruszyli siłą bronić władzy Trumpa. Warto też zadać sobie pytanie, dlaczego Trump tak desperacko próbuje utrzymać się przy władzy, że namawia urzędników państwowych do dokonywania fałszerstw wyborczych. Czy chodzi mu tylko o władzę? No niekoniecznie. Chodzi mu o bezkarność. Na prezydenta czekają zarzuty prokuratorskie w stanie Nowy Jork, sprawy podatkowe i to nie jest koniec kłopotów prawnych Trumpa. I znów wróćmy do naszego polskiego podwórka. Mamy aferę za aferą, bezprawnie wydawane pieniądze, nadużycia władzy i łamanie konstytucji. Polska upolityczniona prokuratura milczy. Nie ma komisji śledczych ani reakcji Trybunału Konstytucyjnego. Instytucje milczą. Politycy partii rządzącej muszą rozumieć, że kiedyś trzeba będzie stanąć za to wszystko przed sądem. Scenariusze w innych krajach rządzonych przez populistów będą wszędzie podobne. To samo spotka Viktora Orbana i jego zaprzyjaźnionych biznesmenów. Nie wiadomo, co będzie z Aleksandrem Łukaszenką. Przynajmniej oni mają gdzie uciec. A gdzie ma uciec Trump? Trumpa mogą postawić przed sądem za nadużycia władzy. Mogą go nawet oskarżyć o próbę zamachu stanu. Dlatego Trump gra na najsłabiej wykształconych wyborcach, którzy słabo rozumieją realia współczesnego świata, którzy chętnie wchodzą w retorykę prostych obietnic i podjudzania nienawiści do obcych oraz do inaczej myślących. To ludzie, którzy myślą emocjami. Teraz Trump będzie grał osobę prześladowaną przez obce siły, będzie prezydentem, którego odsunięto od władzy, bo chciał przywrócić utraconą godność Stanów Zjednoczonych. To, co się wydarzyło w Stanach Zjednoczonych, może wydarzyć się również w Polsce i na Węgrzech. Niestety ciemny lud wszystko kupi. Trump nie potrzebował do tego telewizji publicznej TVP. Tam udział telewizji państwowej na rynku jest bardzo nieznaczny, marginalny. Statystyka jest jednak taka, że 70 do 80% wyborców Partii Republikańskiej nie uznaje dzisiaj Joe Bidena za legalnie wybranego prezydenta. I to jest straszne, mimo że odchodzący prezydent nie przedstawił żadnego dowodu na fałszerstwa wyborcze, a jego liczne pozwy odrzucały kolejne sądy.
W Polsce PiS przekonało 30% społeczeństwa do zbrodni smoleńskiej. Czyli 30% Polaków wierzy, że prezydent został zamordowany, bo opozycja wysadziła w powietrze jego samolot. A skoro wyborcy Trumpa naprawdę wierzą, że zostali oszukani, trudno się dziwić, że chcieli przejąć władzę siłą. Jak mówi Radosław Sikorski, zadaje takie pytanie, na czym opiera się demokracja? Zwykle w odpowiedzi słyszymy, że na wolnych, uczciwych wyborach, na poszanowaniu praw obywatelskich, wolnych mediów. Wszystko to prawda, ale tak naprawdę fundamentem demokracji jest gotowość rządzących do uznania swojej porażki i pokojowego przekazania władzy. Jeżeli partia rządząca nie akceptuje wyniku wyborów i utrzymuje władzę siłą, dochodzi do zamachu stanu. Jeśli taki zamach stanu dokona się w Polsce, nastąpi koniec demokracji i koniec Polski w Unii Europejskiej. Trumpowi jak na razie widać zamach stanu się nie udał. Nie wiemy jednak, do czego jeszcze się posunie w ostatnich 2 tygodniach swojej prezydentury. Dlatego część polityków wzywa do konstruktywnego pozbawienia go władzy z powodu niezdolności do sprawowania urzędu. Jak na razie republikanie Trumpa ponieśli klęskę wyborczą. Demokraci mają obecnie większość w obu izbach Kongresu oraz swojego prezydenta Joe Bidena. Klęska wyborcza republikanów to szansa na odcięcie się od Trumpa i zdefiniowanie partii od nowa. Prawdopodobnie to samo stanie się z PiS. Partia odetnie się od swoich liderów, którzy będą nękani procesami sądowymi i sprawami o nadużycia i malwersacje. Zanim jednak liderzy PiS oddadzą władzę, zdążą jeszcze nieźle namieszać. Tak jak teraz Trump, któremu zostało jeszcze 2 tygodnie rządów i który wszystkich uniewinnia. Uniewinni też prawdopodobnie siebie za próbę zamachu stanu i z pewnością uniewinni też wszystkich uczestników wtargnięcia do Kapitolu. Tak naprawdę odcięcie się od liderów po przegranych wyborach to jedyne rozwiązanie dla partii, która zabrnęła zbyt daleko w swoim populizmie. Republikanie, jeśli się nie odetną od Trumpa i jego ludzi, staną się zakładnikami jego szaleństwa i populizmu. Ameryka już nigdy nie będzie taka jak przedwczoraj. To, co się stało, odmieniło Amerykę na zawsze. To, co się stało i to, co się stanie w Polsce, odmieni nasz kraj na zawsze. Oby tylko na lepsze.